Siemaneczko, z tej strony Kimo, a to kolejny odcinek z loadoutów. No i dzisiaj oczywiście świąteczne loadouty. W kolejnym odcinku chciałbym, żeby to były loadouty już do medyka, także podawajcie w komentarzach swoje loadouty do medyka. Oczywiście tutaj jest zwycięzca, Small Rageman ostatnio wygrał, ale niestety jeszcze mu nie mogę dać kluczyka, dopiero 27, ponieważ jeszcze mam jakby tą blokadę, także tam chwilę poczekasz, Small Rageman, ale ci dam kluczyk i mam nadzieję, że będziesz zadowolony. Bez większego przedłużania zapraszam do oglądania. Pierwszy loadout od DaFuq. Jest to loadout do grubego, Colonel Kringle, Unshaved Bear, Heavy Hitting. Prezentuje się on tak całkiem spoko, przede wszystkim tak nowocześnie, ponieważ no, są tu zawarte te nowe czapki i spoko to całkiem wygląda. Problemem jest to, że trochę mi przypomina tak, jakby już był bardziej staruszek, a nie taki Mikołaj, chociaż podejrzewam, że taki miał być zamysł przez tą brodę, że ona jest taka szara, ale myślę, że jest nawet ok. Dałbym tutaj takie 7 na 10. Loadout od Wizanie do snajpera. Waga Waga Wear, Elf Made Bandana i Colonel Kringle. Colonel Kringle znowu. Fajnie się tutaj zgrywają te farby właśnie z tym zielonym. Wygląda jak taki elf ten sniper. Elf Made Bandana jest na pewno moją chyba ulubioną bandaną aktualnie. I prezentuje się on git. Uważam, że tutaj takie 8 na 10 byłoby właściwą oceną. Loadout od Game Ekipa. Bożonarodzeniowe bryle, kucyk bohatera, pracownik sezonowy. Oczywiście loadout do skauta. Scout wygląda jak elf, trochę mi tutaj nie pasują ten kucyk mi nie pasuje i właśnie zamieniłbym go na jakąś może czapkę elfa albo coś w tym rodzaju, bo wtedy by lepiej wyglądał jak taki elf. Tak mi się wydaje, że tak by było lepiej, także 6 na 10. Loadout od Wojciech Sadowski do szpiega właściwie, bo jest tu czapka do szpiega, czyli WGCS, piłkarski szelik najemnika, izolacja infiltratora. Prezentuje się całkiem git, tu mi się bardzo podoba połączenie właśnie tych świątecznych czapek, jeszcze taki jakby sweterek dla szpiega. Bardzo mi się w sumie to podoba i dałbym tutaj 8 na 10. Zdrowy Pingwin 2, loadout do szpiega, Shoestring Santa, Chicago Overcoat i Turncoat. Więc jest on ciekawy, ta broda mi trochę nie pasuje, ale generalnie całkiem spoko się prezentuje. Dałbym tutaj również 7 na 10, bo właśnie ta broda mi nie pasuje. Wolałbym chyba już mu dać jakąś maskę albo coś, nie wiem, na w ogóle jakieś buty, spodnie, prędzej coś tego rodzaju. Może okulary nawet, bo nie wiem dlaczego, ale nie lubię takiej brody przyczepianej. Jakby to była naturalna broda, a że on ma maskę, no to trochę ciężko.
Loadout od Wiktor Nexa, set do Pyro, Bractwo Broni, Afarata Najemnika, Szal Śnieżnego Szaleństwa. Taki w miarę typowy, śnieżny pyro, zimowy taki. Zmieniłbym tutaj raczej zamiast tego szalika jakiś ubiór, na przykład Sub-Zero Suit i dzięki temu by moim zdaniem wyglądał on lepiej i dałbym tutaj 7 na 10. Michał Gołek, loadout świąteczny do Solda. Ścigający, Bolt Bonnet i Pikasy pułkownika. Myślę, że loadout całkiem spoko. W sumie mi się podoba. <laughs> Patrząc na niego, dałbym mu chyba tutaj takie 8 na 10, bo generalnie zamysłem świątecznym, no jak najbardziej właśnie moim zdaniem przemawia do mnie ta bombka, która fajnie się prezentuje na Soldierze i daje mu właśnie klimat świąteczny i to bardzo sporo tego klimatu. Loadout od EV Vasil, set do szpiega, Pom Pom Prowokator, Cold Blooded Coat, Harry. Bardzo ładnie się prezentuje ten szpieg, dałbym tutaj nawet 9 na 10, jeden z lepszych loadoutów dzisiaj. Mógłbym go właściwie nosić, bo fajnie się prezentuje. Może tego Harry'ego, czyli tego kotka bym zamienił na coś innego, może jakąś dodatkową czapkę albo spodnie. Tak to git, 9 na 10. I ostatni loadout na dziś od Norweski, jest to loadout do Heavy'ego i to jest taki tak naprawdę standardowy Mikołaj, czyli Mikołaj Heavy, Giftbringer, Allfather, BMOC. Nic dodać, nic ująć. Tutaj dałbym, przez to, że to jest właściwie standardowy Mikołaj, zresztą on był na miniaturce ostatniej z bodajże update'u chyba, także tutaj dałbym 6 na 10, niestety, ale no tak jak mówię, standardowy i użyłem go na miniaturce, więc troszkę punktów bym odjął przez to. Także na podsumowanie loadouty, które dostają się do naszego głosowania, no to jest loadout od Wizanie, loadout od Wojciech Sadowski, loadout od Michał Gołek oraz loadout od Wasil. Także teraz macie po prostu ankietę na karcie społeczności. Zapraszam Was, sobie tam wejdźcie i po prostu zagłosujcie na waszym zdaniem najlepszy loadout. Przypominam jeszcze, żebyście podawali w komentarzach loadouty do medyka, a można wygrać kluczyk, także polecam. To było na tyle, komentujcie, subskrybujcie i na razie, cześć!